Stopy procentowe idą w dół, moi drodzy. Wasze kredyty znowu będą tańsze. Rada Polityki Pieniężnej podczas październikowego posiedzenia zdecydowała zaskakująco o obniżeniu stopy referencyjnej o 25 punktów bazowych do poziomu 4,5%. To jest kolejny krok w cyklu łagodzenia polityki pieniężnej rozpoczęty we wrześniu, a wznowiony w sumie we wrześniu, który przynajmniej według zapowiedzi ma być kontynuowany w kolejnych miesiącach. W komunikacie po posiedzeniu wskazano, że decyzja wynika z poprawy perspektyw inflacji w najbliższym czasie. Poprawa tych perspektyw ma wynikać przede wszystkim z zamrożenia cen energii do końca roku, co w krótkim terminie znacznie ogranicza presję inflacyjną. Jednocześnie tempo wzrostu wynagrodzeń wyraźnie spowolniło, a inflacja bazowa ustabilizowała się w paśmie dopuszczalnych odchyleń od celu NBP. W ocenie większości ekonomistów obecne warunki makroekonomiczne sprzyjają dalszemu łagodzeniu polityki pieniężnej zarówno z powodu niższej inflacji, jak i słabnącego tempa wzrostu w płacach realnych, no więc niższego ryzyka powrotu do wzrostu inflacji. I choć prezes NBP Adam Glapiński podczas konferencji prasowej utrzymywał jednak troszkę taki jastrzębi ton wypowiedzi, no to nie zmieniło to ogólnego przekazu, że cykl obniżek stóp procentowych trwa. Adam Glapiński zwracał też uwagę na czynniki, które w jego ocenie przemawiają za ostrożnością, w tym ryzyko wzrostu cen energii po 2025 roku, możliwe rozszerzenie unijnego systemu ETS na paliwa i ogrzewanie oraz utrzymującą się luźną politykę fiskalną rządu. Wskazywał również, że inflacja mimo wyraźnego spadku pozostaje jednak bliżej górnej granicy celu NBP niż dolnej, a dynamika płac wciąż przewyższa wzrost produktywności, co może podtrzymywać presję na ceny. Mimo jednak tych zastrzeżeń, sam Glapiński przyznał, że RPP dostrzega przestrzeń do dalszych cięć stóp procentowych, a poziom 4%, to jeszcze dwie obniżki po 25 punktów, może stać się docelowy na jakiś czas. Tego rodzaju wypowiedzi, chociaż ostrożne, zostały odczytane jako potwierdzenie tego, że kolejne obniżki są bardzo prawdopodobne i być może kolejne wydarzą się już nawet w listopadzie. Rada zdaje się więc coraz wyraźniej uznawać, że inflacja w Polsce na trwałe wraca w okolice celu 2,5%, a ryzyka związane z jej ponownym przyspieszeniem są o wiele, wiele mniejsze niż jeszcze kilka miesięcy temu.